Siemanko widzowie, z tej strony Gryzzlu, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Assassin's Creed Odyssey. Mamy dzisiaj zrobić podobno, znaleźć to oko, o które w sumie nas prosił, to był Markus chyba?
They'll keep a sharp watch here.
Nie wiem, ale w końcu mi się udało to zrobić. No i zobaczę, czy dzisiaj mi się uda znaleźć to oko, czy jednak ktoś nas tu zaatakuje.
I need cover. If I'm quiet, I can hide in the bushes.
W ogóle nie wiem, Alexis jest po stronie Aten czy Spartan? Bo ja w sumie nie wiem, są tu różne misje, które w ogóle nie wiem, czy są misją, czy tylko to jest jakaś ukryta lokalizacja. Jeśli gracie w Assassin's Creed Odyssey, dajcie mi znać w komentarzu. No i jak na chwilę obecną to dzięki za te 22 suby, ale no celem do końca tego roku jest 100 subów, więc wbijcie koniecznie suba, kliknijcie ten przycisk tam na dole. Szkoda, że nie mam montażu, ale no niestety przez ten tydzień będę miał trochę teraz gorzej z tym montażem.
Malaka! Must be some eye to have that much protection. I have to stay out of view.
A dobra, gdzie oni są? Dobra, nie wiem, chyba skaczę. Dobra, skaczę. Dobra, jesteśmy już prawie, że... Co tu mamy? Co to jest? Co to jest? Mamy jakiś oczep. O, fajnie, fajnie. Więc zostawcie widzowie suba i lajka pod tym filmem. No i pomóżcie mi wbić 100 subów do końca tego roku. Chociaż wiem, że to jest dość trudne, ale to jest możliwe jak najbardziej. To jest gdzieś pod nami. Tu jest pełno Spartaninów. Chyba tu będzie najlepiej, jak zejdę. O! On jest pode mną. On jest pode mną. Dobra. On chyba poszedł tam. Ajajaj. Dobra, chodźmy tu. Gdzie to jest? Nie wiem, czy go załatwić? Nie wiem, może spróbuję zrobić okrężną drogę, ale nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Ile tu jest Spartaninów w ogóle? Tu jest ta kryjówka. Jest tu może wejście? Nie ma. Aha, okej. No to co, chyba rozpoczynamy wojnę z nimi. Ale no nie wiem, czy Alexis jest w ogóle po stronie Sparty, czy Aten. Co mi nie daje spokoju, ale nie mogę się tego dowiedzieć. Dobra. Co jest? Dobra, nie wiem, schodzę. Najwyżej będę musiał zrobić z nimi wojnę. Czego bym nie chciał. I załatwmy go w sumie. Ktoś jeszcze tu jest? Nie, nie ma. Dobra, dawaj. O nie. Dawaj, pokonaj go. Dawaj, dawaj. Nie dawaj mu spokoju, nie dawaj mu spokoju. Nie, pies, pies. Strzelaj, strzelaj. Ojej. Strzelaj. Dobra, leży. No niestety, ale musiałem pieska... Musiałem tak pieskowi zrobić. Ajaj. Dobra.
Dobra, dostał, dostał. Dobra, dawaj na pięści z nim. Ten mnie wkurza, jak mnie oni wkurzają. No, nie mogę do niego podbiec. Totalnie. Dobra, teraz, teraz. Pyk. Unik i dostał. Dobra, jestem już niedaleko, czy mi się tylko tak wydaje? No nie, w kryjówce może nas nie znajdą. Chociaż ja w to wątpię, bo tu jest pełno Spartaninów. Ajajaj. O, dostał, dobra, leży. Nie, nie, nie. Dobra, jeszcze jeden, jeszcze jeden. Nie, ile ich tu jest teraz? Dobra, mamy to, mamy to. Teraz im tylko ucieknie, tylko im ucieknie teraz. Alexios, Alexios. Nie, nie, nie. Nie, ja za chwilę dostanę. Dawaj, dawaj, uciekaj, uciekaj, uciekaj. Dawaj, dawaj, szybko, szybko, szybko. Szybko, szybko, oni cię gonią, ale ty dasz radę, wierzę w ciebie. Są emocje, widzowie, oglądajcie do końca. Oni mnie chyba nawalają od każdej strony. Nie wiem, uciekam im. Chyba nie ma sensu z nimi walczyć. Dobra, dawaj, spinaj się. Spinaj się, Alexios, Alexios. Ale to są emocje w ogóle podczas tej gry. To wszystko to jest wojna ateńsko-spartańska. Nie wiem, uciekamy? Zwróć oko Markosowi, tak. Czy jedziemy do Markosa? Dobra, dawaj. Alexios, no. Dawaj na konia i jedziemy do Markosa? Ja to dobrze rozumiem? Chyba tak. Tu jest... Mhm. Zwróć oko Markosowi, więc dobra, jedziemy do Markosa. A później spróbuję wykonać zadanie przypłynął statek, ale no tam jest zalecany poziom 5, więc może mi się uda zdobyć jakiś następny poziom.
Come on.
Chociaż wątpię, bo nie pokonałem tam wszystkich, ale no trudno. Czasem trzeba też odpuścić. Jestem ciekawy, jak się dalej potoczą losy fabuły. Jest ona mega długa. I z tego powodu nie wiem, czy ten... Nie wiem, czy zrobię ją całą. Ale no nie wiem, postaram się. Też wy napiszcie widzowie w komentarzu, ile chcecie procent fabuły. Czy chcecie w 100%, czy na przykład tylko w 50%. Chociaż w 100% by to strasznie dużo, strasznie długo trwało, ale jak was interesuje Odyssey, no to jak najbardziej piszcie w komentarzu. Okej, dobra. Może ja zejdę, bo... No pewnie. Markos, Markos!
Shit. I should take care of that.
Siema. Co jest, co jest? On jest Spartanin? Ej, serio? Ej, serio, jest Spartanin! Ej, nie, Spartanin tu jest! Ej, co jest? Ej, co jest? Markos to jest zdrajca? Serio? Ej, Markos to chyba zdrajca jest. Nie, dostałem, dostałem. Oni wszyscy mnie atakują, czemu? Ej, czemu? Przecież to jest... Bo nie wiem, a, ja wiem, to był po prostu napad, nie, Ateńczyków napad. Ojejku, no, po jakiej stronie jest Alexios? Będę musiał trochę o tym poczytać. Bo nie wiem, po której stronie jest Alexios. Ogólnie to jest brutalna gra, jakby co. Markos. O dobra, udało się jakoś.
Witam cię, panie Markosie.
I be careful!
Do you know how many of his guards were there?
Considering how many showed up here, yes.
No właśnie, nie masz totalnie pojęcia, Markos. Alexios mógł zginąć przez ciebie.
What did I say about being seen? At least you taught them a lesson.
All for a fucking rock.
This rock could buy a house, my friend.
And yet, it's still not enough to pay back the Cyclops.
To teraz dawaj Aleksjosowi pół długu.
Oh, don't be upset. Think of all the fun we've had.
Bo mu się należy. Nazywasz to zabawą?
Right. Your fun, my blood.
Niech będzie to.
You can't keep dragging me into things, Markos.
This will work, I promise you. Would I lie to you?
Don't make me answer that.
Take the eye, but don't sell it yet. No vendor would believe we came by it lawfully.
Okej.
They know exactly who it belongs to.
Dobra, rozumiem, o co chodzi.
Fine.
Better your pocket than his socket.
I think that's enough for one day. Here, Markos.
Wait, I saw a boat. One I've never seen before.
So?
The vessel's too good for this dirty town. It must be the Cyclops, and he brought friends.
He's back. Ugh. I can never catch a break, can I?
Take them out, and that's one less thing to deal with.
Nie wiem, czy wam mówiłem, ale jakby po graniu w tą grę można dostać atak podaczki.
Besides, these strangers look rich as Croesus.
Ja nic takiego nie dostanę, ale jakbyście wy coś takiego mieli, to po prostu, no wiecie co jakby macie
The Cyclops pays them well. It's win-win, my friend.
It can't hurt.
robić.
What do I have to lose?
You? You're a winner if I ever saw one.
I też, bo ostatnio
Then where are they?
In an abandoned house on the eastern coast.
na moim kanale upadł totalnie Minecraft.
Who knows what golden fortunes shine in their hideout?
Roblox się jakoś utrzymuje, ale Minecraft totalnie upadł i Red Dead też się nie zachwyca dobrymi wyświetleniami.
Send them to Hades, then loot them for all they have.
Więc no widzowie, jeśli chcecie skończyć z tymi seriami, bo mam wrażenie, że po
We'll be rich!
The eastern coast.
prostu jakby wy już nie chcecie tych serii, więc no jeśli
Can you be more specific?
I think they've settled in an abandoned house by a small forest south of Sami.
faktycznie tak jest, no to dajcie mi znać w komentarzu, ja po prostu będę wiedział, że wy chcecie coś nowego, ja to załatwię, no.
I'm keeping some of these golden fortunes, though.
Chciałem też fajne horrorki sobie pograć, no ale niestety akurat nie
No negotiations.
Not even a drachma for the man who sent you?
mogę, bo podobno po prostu ten autor się nawet nie podpisał, więc to może być jakiś wirus, a ja mam już z tym dosyć.
The rest goes to pay your debt. These are my terms.
Oh, fine, fine.
I to jest jakaś krótka, krótka gra.
Now teach those strangers what it means to be Kefalonian. Draw blood or bleed.
Okej. A co teraz? Zadanie ukończone, oko za oko. Ale my już to zadanie robili w sumie, więc dobra. Nowe zadanie, Nieproszeni goście. A i brzmi to dość niebezpiecznie, ale mam nowe zadanie, więc fajnie. Jest naprawdę dobrze, a żeby was coś nie ominęło, to zostawcie suba. Dobra, gdzie my mamy jechać? To w ogóle jest wodza spartańska, a tu jest ateńska, czyli co, my gramy z jakby przeciwko Sparcie, czy Atenom w końcu, bo nie mam pojęcia. Jeśli wiecie, to dajcie znać w komentarzu. Gdzie jest to niby nowe zadanie? O, jest zadanie. Nieproszeni goście, gdzie to jest? No dobra. Chcę to zobaczyć, okej.
Tam coś pokazuje. Zobaczmy teraz na mapie, bo to się na pewno nam odblokowało. Nieproszeni goście. A jaki jest tu poziom? Trzeci, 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 trzeci i trzeci. Nie, to widzowie, to będzie luz, bo tutaj jest misja przypłynął statek, ale tu jest poziom piąty aż. A ja takiego nie mam, więc lecimy do nieproszonych gości. Tylko że chwilę mi to potrwa, więc sobie zawołamy naszego konika, bo będzie jakieś, no kilka razy szybciej.
Phobos, go!
Starożytna Grecja bardzo mi się spodobała. Jest to bardzo fajny, otwarty świat, ale no jednak szkoda, że na razie mam tylko Kefalonię odblokowaną, więc ja będę starał się kontynuować fabułę i odblokować nowe, nowe wyspy. Bo tam są jakieś, ale nie pamiętam po prostu. No i też muszę coś nowego skonstruować, bo jakoś tak misje fabularne to nie wiem, czy was do końca interesują. A są też jakieś takie jakby misje niezwiązane z grą. Was właśnie będą interesować. What? A, ja wiem! Przecież orzeł Irakos. Przecież do niego trzeba zajrzeć.
The abandoned house and the people.
Opuszczony dom i jacyś ludzie. To jest tu? Nie, wyżej już nic nie ma, no, ale no patrzcie na ten widok. Znaczy, czy to nie jest piękne? Bo moim zdaniem jest, ale dobra. Teraz nie o widoku, bo w tym domu jest podobno Spartanin.
Come on.
Jejku, Spartanin cały czas mówię. Ateńczyk. Albo Spartanin w sumie. Nie wiem, Sparta albo Ateny w każdym razie. O nie, widzę mnie.
I should try to stay out of sight.
Mnie tu nie było jakby co? Nie, nie. Dostanie szeta. Head. Head strzał, dostał. On zginął? Zginął, okej. Dobra, nice. That's pretty good. Ajajaj, ale bym go na heta zabrał. Dostał. Headshot chyba nie. Nie, headshot chyba nie padł, ale oni mnie teraz szukają, więc ja tradycyjnie idę w góry, po to, by ich zajść jakby od tyłu. Bo ja zawsze lubię takie ofensywne jakby plany, ale zawsze lubię też na spokojnie zrobić. Więc trzeba to robić wszystko z głową, bo no jeśli się umie, to się wbija, ale w końcu ja gram na najłatwiejszym poziomie, no i pewnie pomyślicie, że to jest mega głupie. No właśnie, że nie, bo patrzcie, ja sobie nie radzę z takim poziomem, bo ja po prostu nie umiem grać w FPS-y. I mnie bardzo interesuje na przykład Song on the Forest, nie, Sons on the Forest, to się chyba tak nazywa, ale ja w to nie mogę zagrać z racji tego, że po prostu ja się na tym nie znam, bo już nieraz miałem coś takiego, że po prostu z Minecraftem, to wszystko to jest survival, a ja właśnie jakoś totalnie nie umiem grać w survivaly. Oj, oj, oj. Leżysz, leżysz. Ale ma blok! Ale ma blok! Nie! Ale ma chłop blok. Dobra, dostał, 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 dostał. Dobra.
Dobra, leży. Przeszukanie. Łuk łowcy. A i to są bardzo fajne cele w ogóle. Co on ma? Drachmy i żelazo, fajnie. Bierzemy. Dobra, bierzemy wszystko. Bierzemy wszystko. Mamy. Mamy ten skarb, ale sobie jeszcze tutaj przeszukamy, mamy drachmy. Misja ukończona. Opuszczony dom. No to fajnie. Nie wiem, zwiewamy stąd. Nie ma co z nimi walczyć, bo to jest tylko nie na naszą korzyść. I jakbyście grali w Odyssey, to ja wam radzę zbierać drzewka oliwne, ponieważ można pełno amunicji z tego wytworzyć. I to się moim zdaniem mega opłaca. No i dobra, to chyba będzie tyle na ten odcinek, ponieważ tu już... My znaleźliśmy ten skarb? Mamy ten skarb, okej. Nieproszeni goście. Co to jest? To jest jeszcze coś innego? Ej, nie, ale brzmi to ciekawie, więc podejdziemy tam. A, no tak, to jeszcze nie jest jakby koniec zadania. Nie, czekaj, to jest koniec zadania, czy to nie jest koniec zadania? A więc to jest centralnie gdzieś tutaj. Dobra, 29 metrów stąd. To jest tam dokładnie. Czyli co, mam ich po prostu pokonać? Dobra. Jeśli tak, to nice. Już leżysz. Pyk, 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 pyk. Pyk, pyk, pyk. Widzowie, teraz wam próbuję tą kamerą manewrować, byście po prostu nie było, że nagrywam takie rzeczy na YouTubie. Ale to jest dozwolone przecież. Ja tak się o wszystko na tym YouTubie martwię, że przecież te rzeczy nie można tak nagrywać. Ale w ogóle Admiros jest, ja nie mogę. Ale przypał w ogóle, dobra. Ale jest teraz w ogóle Alexios przemalowany na czerwono. Co to jest tyle? To jest totalnie tyle. Mamy kolejną misję, przypłynął statek, a to jest... Nie czekaj! Ja tę misję skończyłem w końcu, czy nie? Zadania. Nieproszeni goście, to cały czas jest jeszcze na obrazku. To gdzie jest jeszcze ten... Mamy chyba wszystkich wybić. Spróbujemy może z łuku. Choć ile mamy naboi? 13, ojejku. To jest mega mało. Ale dobra, jakoś go musimy wybić. Bo chyba o to chodzi w tej misji, by ich właśnie wybić. Head. Dostał. Jeden. A i teraz trzeba walczyć na miecze. O nie, w drzewo walnąłem, nie. Ej, pokonałem go, jakim prawem? Ja w drzewo walnąłem przecież. O nie, oni Markosa związali. Co jest? Nie.
It comes with the territory.
Then you're just the Misthios I'm looking for.
A clean slaughter. Very...
Not much sim.
Not with me. For me.
So, not.
You...
Pomijam.
If you...
I chyba ja już wiem, że od razu tego nie opublikuję.
Are you?
I'm Elpenor of... How do I know your name?
Tell me you know more.
Pomijam to wszystko, bo nie ma sensu tego słuchać.
Knowing you... My price...
Odzyskam go, bo nie ma co przedłużyć rozmowy.
All right. I'll do it.
Don't expect it to be easy.
That's why it will cost you.
Then it's agreed. There's a rowboat in the harbor. Use it. It's not meant for open water, so be wise. When you have the shroud, meet me in the Temple of Zeus.
I will.
Oh, and Misthios,
Oj, coś sądzę niestety, że pan montażysta będzie musiał niektóre rzeczy z tego filmu wymazać.
don't fail.
Bo ja chyba nie jestem w stanie na chwilę obecną puścić. No dobra, ukończone zadanie. Dzięki za oglądanie tego odcinka, do następnego.